The woods and without a map. Listen to the sounds, I found a trap. Got my sword and ocarina to fend off hordes of awful demons. If you're gonna think you can get through me, then you can get all my DQCs and DQ sick. I'll beat you with. Y'all are fake, I see you in my lens of truth. Then I grew into a man with a song of time. Song of time, that's my jam. Make it rain rupees cause I can. Look at all my clothes, you say I'm flossing. Red, blue, green to slay the bosses. And I love these hoes, Zelda and Saria, yo. Ganondorf ain't got this swag like arrows go in his
Hej, witajcie, z tej strony MrBobru, a to jest BobruCraft, tak. Wracamy do tej serii, nie wiem, czy wracamy oficjalnie, czy nieoficjalnie, czy wracamy na długo, czy wracamy jakoś systematycznie, tak czy siak wracamy. Mam ochotę znowu pograć, wracałem z takich wakacji, załóżmy, że właśnie teraz wracam z jakiejś świetnej przygody. Jak widzicie, idziemy do naszej bobrowej doliny, do naszego bobrowego zakola, pętli bobra. Parę rzeczy się zmieniło. Zaczynając od tego, że jest Minecraft 1.3.1, czyli zdecydowanie późniejszy patch niż był. Dodając to, że jak widzicie, mam zainstalowane parę nowych rzeczy. Ogólnie teraz to trochę inaczej wygląda. Więc po kolei wszystko wam przedstawię. W dzisiejszym odcinku znowu trochę pogadamy, pokażę wam zmiany i zaczniemy planować oraz coś robić. Zobaczcie co, ale to w późniejszej fazie. Więc zacznijmy od tego, co my teraz mamy tutaj zainstalowane. No to jak mówiłem, Minecraft ma teraz wersję 1.3.1. Widzicie tutaj w lewym górnym rogu. Mam wersję 1.3.1. Wow! <laughs> Chcieli mnie zabić już na początku. Mamy zainstalowanego texture packa Faithful, rezolucja 64x64, więc wysoka rozdzielczość tekstur. One są całkiem ładne. Jedyne, co mi się nie podoba, to coś mi się tam nie podobało, ale nie pamiętam już co. Ogólnie jest piękny. Patrzcie, na przykład tutaj nasz kominek. Szkło bardzo ładne i tak dalej. Mamy zainstalowanego moda Rei's Minimap. To mod, który właśnie dodaje nam taką mapkę. Pozwala tam robić jakieś waypointy, będziemy mogli się znajdywać, naprawdę świetna sprawa. Teraz się prześpimy, o właśnie, Rei's Minimap, mamy 3 waypointy, w tym 2 w piekle. No i to <laughs> wszystko z tych rzeczy, które mamy zainstalowane. Mam oczywiście też Optifine'a. No i będę wam pokazał, co zmieniło się. Nie zmieniło się dużo, ale teraz będzie się zmieniało. Będę się starał wrzucać wam odcinki na weekendy. Nie wiem, jak to wyjdzie w ogóle. Mam nadzieję, że jakoś wyjdzie. Tak, tutaj dobudowałem drugą część magazynu. Na razie mam tutaj roślinki.
Dalsza część innych to tam na razie są tabliczki, które się teraz stakują i piece. I piekło. I tutaj powsadzamy resztki moich. Znalazłem fortecę w piekle. Jak widzicie, mam płotu dużo. Tego netherowego mamy troszkę schodów, troszkę cegły. Czy troszkę. Sporo poszło na budowę. Zaraz zobaczycie czego. Więc zostało mi <laughs> pojedyncze sztuki. Drzwi są takie dziwne trochę. No ale to przeżyjemy. No i ogólnie co tu się zmieniło? Mówię, Minecraft 1.3.1 dodał sporo rzeczy, więc będziemy znowu sporo podróżować, będziemy szukać świątyń, które teraz się podobno spawnują w takich miejscach jak pustynie i dżungle. Będziemy podróżować, myślę, że trochę mniej, znaczy budowania też trochę będzie. Dzisiaj zaczniemy zaznaczać sobie ten szyb, który będzie o tam o. No i tutaj druga zmiana, uwaga, tak, tak wygląda dach mojej wieży. On wygląda dziwnie. On składa się z płotku i niepołączonego z resztą budynku dachem, ale patrzcie, że to wygląda całkiem ładnie. Tak fuzyjnie i chaotycznie. Jeszcze brakuje mi tam 4 chyba cegieł na szczycie. Może nawet trochę więcej. I 2 klocków obsydianu. Nie wiem, dlaczego obsydianu nie wziąłem teraz, ale okej. Skin tak jak zawsze. No i dzisiaj zajmiemy się. Poza tym, że będziemy gadać, będziemy budować połączenie. I poza szybem, bo szyb zaraz zaznaczymy trochę. Zrobimy połączenie, że mógł z tej wieży schodzić do mojego domku. Patrzcie, ja wam pokażę te waypointy. Zaznaczyłem tutaj korzeń wieży. Dobrze napisałem, Jezu, już <laughs> myślałem, że błąd ortograficzny. Widzicie, korzeń wieży. Nazwałem tak miejsce, w którym mój dom jakby, no, kończy się. I my musimy tam doprowadzić tunel. Ten tunel. Teraz idziemy po narzędzia. Czekajcie, możemy sobie zrobić? Możemy. Bez lipy. Czekajcie, tu gdzieś na jest crafting table. Tylko gdzie? <laughs> Nie pamiętam. O, tutaj możemy się zabawić. Nasze świnki są tutaj. Tutaj mućki. Może akurat? Aj, gdzie kurczaka będę miał nowego? Nie starasz się, nie starasz. No, no. The fuck, spadaj. Dobra, one tam się pałaszują. Nie będziemy im przeszkadzać. Tutaj moja hodowla. I tutaj gdzieś table'a miałem. O, jest. Mówisz, masz. Patyki. Z patyków robimy kilofy. Jeden taki. I dwa takie.
Ogólnie mam jeszcze kilof diamentowy na dole, ale na razie go zostawiam. I tutaj może zaczniemy od szkicu. Dzisiaj będzie szkic tylko. Ja będę samą pracę robił sam. Będę wam pokazał może etapy. O, pamiętacie? Wykopaliśmy ten dół i powiedzieliśmy, że tutaj kiedyś będzie właśnie ten. Fajnie, dobra. Jaka to będzie szerokość? Myślę, że jakaś 3, 4. 4 w tą, 3, 4. 4 w tą, 3, 4. I znaczy 3 w sumie. O. Teraz to połączymy. Tak. Dobra. Zaraz chyba jeszcze łopaty sobie porobię z dwie. Dzisiaj tak się wkopiemy może na troszeczkę dosłownie. Patrzcie, taki szyb byłby fajny. Ja go później jakoś fajnie zrobię jakiś fajny zjazd nim. Właśnie tylko nie wiem, jaki zjazd bym mógł zrobić. To jakieś schodki może takie będą? Takie spirale może, spiralkę sobie walnę później. To się będzie jeszcze planowało, na pewno jakieś schody się znajdzie. Odpowiednie. To jeszcze wkopiemy się dosłownie troszeczkę, bo to będzie taki szkic. Ewentualnie ja jeszcze poszerzę ten tunel. Ale taki rdzeń mojego szybu bobrowalnianego będzie właśnie taki. Czekajcie, idziemy sobie jeszcze dwie łopaty zrobić. Zmarnujemy dwie łopaty i możemy... Jedną stalowo zrobię, o. Takie postanowienie. Sztejka sobie zjemy. Nom. Okej. O, pijany bobru. Dobra, tak. Ogólnie dużo rzeczy weszło nowych i tam... Ja w ogóle zgubiłem się już w patchu z Enderem. Tam jak te różne były mikstury do robienia i tak dalej, ja już tego patcha nie znam. Więc będę musiał sporo nadrabiać. Ale może jakoś dam radę. Okej. No już tu się... Aha, to po co ja zrobiłem tyle łopatek? Jaki ta... <laughs> A, fail. Jak i tak to już będzie ten kamień. Ktoś mi na Skype'ie spami. Całe szczęście mam wyciszone. Ale wypada spojrzeć, bo to pewnie szuro. Dobra, to zmarnujemy jedną tą łopatę chociaż. A może na drugą się uda. Bo żwiru... W ogóle żwir ma teraz inną teksturę. Mi to nie zmienia w sumie niczego, bo ja żwiru nienawidzę. To jest po prostu taki wkurzający surowiec. No ale skoro ma nową teksturę, to niech się cieszy. Przynajmniej przez chwilę będę miał jeszcze jakąś frajdę z patrzenia na nią.
Więc moi kochani, w następnym odcinku będziemy kończyć szyb, najprawdopodobniej będę wam pokazywać etapy pracy i tak dalej. Bo na początek będzie trzeba go właśnie... Czekajcie, czy to nie będzie za małe, ten jak na szyb? Wiecie co, może po prostu zrobimy drabinkowy szyb? O, tu będzie taka drabinka szła? Wiesz, to by było proste i czasochłonne, ale z czasem by się jakąś windę zrobiło, a tak to by był taki szyb. Zeskok by był normalny do wody, a wejście drabinką. Trzeba o czymś takim pomyśleć. Zaiste, zaiste. A szyb będę może poszerzał, bo planuję na pewno jakieś szkła, jakieś ładne oświetlenie zrobić, to będzie pewnie sporo roboty. Się zastanawiam, czy już to nie zacząłem się robić, jakichś oświetleń, żeby później nie trzeba by było jakoś latać po prostu po tych ścianach. Oj. Czekajcie, mamy jakieś pochodnie? Nie, ale zaraz będziemy mieli. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Co pięć będziemy stikować pochodnie. Oprócz tego... Aha, to czekajcie, to trzeba pomyśleć, jak to oświetlić, bo żeby było ładnie. A, może jeszcze gdzieś? O tu? Stikować po jednej pochodni. O Jezu, bliżej te coś. <laughs> Czemu jakaś muzyczka się nie włączy minecraftowa? No, goddammit. Nie mam wyciszonej na pewno. Tego jestem w 100% pewien. Po prostu na złość mi zazwyczaj mocno gra, a tu nagle cisza. Dobra. I patrzcie, sobie jeszcze tutaj stykniemy po pochodni. Tak, tutaj, tutaj. Może być nieźle. Dobra, zmarnujemy jeszcze troszkę kilofa. Jej, jak ja dawno nie grałem w Minecrafta. W ogóle taka nostalgia u mnie się ostatnio odpaliła, bo u mnie początki Minecrafta to było granie z Goku Jinem, jeszcze jednym takim kolegą z klasy i do tego oglądanie odcinków CTSG i JJ'a. To były stare, dobre czasy, początki Minecrafta dla mnie. No i chyba się skuszę na jakąś powtórkę z historii i znowu zacznę właśnie tych panów oglądać od początku. Tak jak będę miał akurat jakąś chwilę czasu, to chętnie sobie wrócę do starych, dobrych let's play. To trzeba wziąć pod uwagę taką opcję u mnie. No i może będą jakieś pomysły nowe. Ogólnie teraz tyle w tym Minecrafcie jest nowego, że na pewno na najbliższe odcinki coś się znajdzie.
Opa. Może na ten weekend jeszcze zostaniecie ten odcinek, to byście przynajmniej mieli co oglądać, jak ja wyjadę, bo to jest ten weekend, w którym wyjeżdżam na działkę do Kiciusia najprawdopodobniej. 12 minut odcinka, wow. Żadna muzyka, goddammit, co to ma być? Taka cisza, nie wiem, czy sam coś nie dodam. Patrzcie, ale to może być całkiem niezłe. To zaraz do przetapiania się da. Węgla nam trochę potrzeba, ale to węgiel to jeszcze się załatwi jakoś. Opa. Korzeń bierze. Te waypointy to jest cudowna sprawa, naprawdę. Se pozaznaczam, co trzeba. Ogólnie po zbudowaniu szybu i klatki schodowej do mojego domu będziemy się zastanawiać nad zrobieniem... Znaczy ja będę się zastanawiać nad zrobieniem wyprawy i poszukiwaniu świątyni pustynnej czy dżunglowej, bo tam można znaleźć podobno fajne rzeczy. Jeju, ciemno się robi. Nie wiem, czy jakiegoś odrodzenia sobie walnąć, bo jak to zaraz zaczną mi spadać. Jacyś goście, to by było niemiło. Dosyć. W ogóle jak ja się stąd wydostanę? Mogę od razu drabinę wziąć, chyba tak zrobię, póki nie jestem jeszcze zbyt głęboko. O, żwirem. Moim odwiecznym wrogiem się podeprę. Fuck yeah. No, tutaj zaraz zaczną się spawnić koledzy. O, tam już kostka mamy. A tu trawa jest taka zieloniutka, wesolutka. Co tam jest? Lawa czy co? Lawa. Oj, tripuś. Miło, miło. Wow. To jest takie malutkie się wydaje, taka wersja mini, ale ładnie to wygląda. Mi się podoba. Okej. Okidoki. Tak. Tak, tak. Tak się robi drabinki? O, dobrze, pamiętam jeszcze. Dużo tych patyków trzeba. Straszliwie. Aha, tyle wystarczy. No dobra. To zbudujemy na 15 głębokości w sumie. O Jezu, ile ich tam jest. Już niedługo coś czuję, że nie będę mógł tu posiedzieć spokojnie. Trzeba to ogrodzić jednak.
O tak. Genius. Da się to rozwalić w ogóle? The fuck. Patrzcie, co to było? Się odnawialna ta. Gdzie jesteśmy? To jest piątka, szóstka, siódemka, ósemka. Dziewiątka, teraz dziewiąty poziom, wow. Mówię, wszystkiego nagranie drogu, takie właśnie początkowe 10 poziomów zrobię z wami. Później już będę sobie radził sam. I wam tylko pokazywał tam co parę poziomów. Jak mówię, tunel będzie na jakieś, nie wiem, może 100 to przesada, bo 100 to by był bedrock i pewnie lawa. Ale tak może z 50, 60, 70 poziomów w dół będzie. Bo to będzie całkiem fajne. Okej. I jeszcze jeden. I to już będzie ostateczny ten, jak na dzisiejszy odcinek. Jeszcze musimy się klatką schodową zająć. Wow, Minecraft. Ej! Prowizorka. Ta klatka schodowa mi przyspieszy po prostu łażenie. Nie. Słyszałem, słyszałem. Starcie. Proszę bardzo. Bobru czeka. Ale mają mnie teraz w garści normalnie tutaj. Wow! Fuck you! Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Damn, ale gnojek. Ale gnojek. Czekajcie, nie mam płotków, nie mamy. Ale gnojek. Ja się tego nie lubię. Fuck you. <laughs> Szalony pająk. O Jezu, zaczęli mi stukać. No goddammit. Po prostu coś niesamowitego. Co ci ludzie na tej klatce robią. Dobra, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Stukanie jest takie, no może nie jest takie aż głośne, ale na pewno troszkę słychać. O, tak. Goddammit, przestań stukać, łosiu. Okej, no i to na dzisiaj. Jak na dobry początek jest całkiem nieźle. O, pa. Ale łoś, Jezu. No, patrzcie, będzie dobrze. I teraz idziemy budować korzeń wieży. Znaczy tą klatkę schodową. Jezu, tylko ja nie pamiętam, jak ja się tą wieżę budowałem, jaki to był schemat. Ja miałem taki dobry schemat na to jakiś. Czekajcie, jak ja to budowałem. Zamkniemy się, żeby nam nikt nie przeszkadzał. Tutaj narożnik. Jedno, narożnik, jedno, narożnik, jedno, narożnik, jedno. Tutaj schodek. Tutaj coś mi nie pasuje, bo to jest jakiś... Poczekajcie, to jest w ogóle potrzebne?
Aha, potrzebne, ale chamsko. Czy ja będę mógł tutaj zejść? To jest pytanie. Miejmy nadzieję, że jakoś się to ułoży. Dobra, na razie kopiemy. Później się tam ponaprawia ewentualne bugi. Czekajcie, to jest na jednym poziomie, tak? Aha, bo czekajcie, bo to tutaj powinno być zejście. I tutaj. Z drzwi będzie trzeba możliwe, że przemeblować. Dobra, wiecie o co chodzi. Tutaj powinno być tak. Tutaj jest właśnie ten narożnik, tutaj schodki w dół. Narożnik w tym miejscu, więc chyba trzeba się wkopać. Tutaj schodki w dół. Nie wiem, czy te... Nie, teraz chyba nie wiem, czy dobrze robię. Tutaj... Czekajcie. Może... Schodków nie mam, ale mogę zrobić. Od razu będziemy ustawiać, jeżeli tak. Ciężko to sobie wyobrazić. O nie, wiercu, chyba trzeba będzie zrobić cięcie, wiecie? God damn it, czemu teraz? Czemu teraz? Oni nie wiedzą, jak ciężko to skleić później. Dobra, poczekajmy chwilę. Jeżeli to będzie wiercenie jeszcze nie trwało, to po prostu zrobię cięcie. Trudno. No, proszę, wystarczy, wystarczy. Kurwa. Ale wredne, ale wredni ludzie. Ale dobra, to nie jest tak mocno słyszalne. Mam nadzieję. Będzie tam widać, że Bobru mieszka w bloku. I tyle. O Jezu. Ej, nie, czekajcie. Tutaj jest coś źle chyba. O, jest źle. Są źle. Ej. Zamknijmy to. Więc tutaj musi być jednak podstawka. O, i widzicie? I dzięki temu uniknęliśmy błędu. Ej, to będzie całkiem ładne wejście. O, tak o. I dobra, tutaj kolejne schodki. Jezu, wiecie co, chyba jednak zrobię cięcie. Co cham wierci o tej porze. Dobra, o. Jakiś remont nade mną w ogóle jest i co porażka kompletna. Opa. Dobra, wytrzymajcie, wytrzymajcie, kochani. Pomyślcie, <laughs> że to ja tak kilofem robię. Brum, brum. Dobra, no kidding. Tak. Opa, opa. To pewnie trochę roboty będzie. Nie wiem, czy w ogóle nie zrobić cięcia. Wiecie, jak będzie wyglądał schemat mojej pracy. Ja to po prostu zrobię. Przy okazji stukanie zniweluję i spotkamy się, jak będzie klatka schodowa gotowa. I my się wtedy pożegnamy i wam pokażę w ogóle, jak to działa. Okej, małe cięcie. Okej, wracamy. Tak, budowałem jakieś dobre 10 minut te zejście, bo chodziłem jeszcze po kilofy i tak dalej. Tak jeszcze wam pokażę stąd tą moją wieżę. Takie są płotki enterowe. One są bardzo ładne, takie ceglane się wydają.
I tutaj właśnie mamy ten księżyc, tak wygląda. Piękny. I teraz zejście. Ten waypoint już możemy wyłączyć. To jeszcze mamy do bazy waypoint. I idziemy powolutku. Patrzcie. Można o przyjemności ostać od tego schodzenia, ale zawsze to jest szybsza droga. Zdecydowanie. O, tutaj mamy właśnie ten nasz, że tak powiem, wyjście i to, co dobudowałem. To jeszcze ci pojedyncze te zbieram. Jak widzicie. Wyszedłem ogólnie w moim mechanizmie, tym salonowym. O, to jeszcze nie dostawiłem schodka. I tego. I tak. Wow. Co się stało z tym schodkiem? Się postawił mi do góry nogami, szaleniec. I tutaj o, sobie wychodzimy. Widzicie? Tak więc to chyba wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Myślę, że to dobry wstęp, takie już gdzieś zabudowanie czegoś. Może coś z tego wyjdzie, jeżeli chodzi o nagrywanie Bobru, mojej serii bobrowej i tak dalej. No i cóż, póki co żegnam się z wami. Dziękuję za uwagę. Proszę o komentarze, łapki w górę. I zapraszam na mój kanał po resztę serii. I póki co idziemy na nasz taras i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, miłych wakacji, hej!